No nigdzie, jakbyś
Dziś mamy ostry napad śniegu.
Jakbyś był gdzieś na Antarktydzie.
Widoczność spadła, drogi są śliskie. A mimo to śmieciarka musi wyjechać w trasę.
W intensywnych opadach śniegu wszystko się zmienia. Hamowanie trwa dłużej, skręcanie wymaga ostrożności, a każdy manewr trzeba planować z wyprzedzeniem. Praca załogi,
Załoga pracuje wolniej,
ale bezpieczniej.
Śliskie stopnie, zasypane kosze i ograniczona widoczność to codzienne zagrożenia w takich warunkach.
Dlaczego praca trwa dalej? Śmieci nie znikają nawet podczas śnieżycy.
Dlatego śmieciarki wyjeżdżają także w trudnych warunkach,
Dbając o bezpieczeństwo mieszkańców i swoje.
Zima pokazuje, jak wymagająca potrafi być ta praca. Jeśli chcesz zobaczyć więcej prawdziwych kulis pracy śmieciarki,
Zostaw subskrypcję et.
Mój barbarzyńca rano zrobiłem pokazać Freddie Mercury, kurwa.
O kurwa.
<laughs> Dobry, nie?
No fajne, no.
Dobrze z tym wąsem, kurwa. Freddie.